Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku kariery w Bolton Wanderers. Dzisiaj witamy się analizą stanu naszych finansów, a raczej stanu naszego zadłużenia, które na początku tej kariery wynosiło czterdzieści jeden milionów funtów. Pozostało nam już dwadzieścia osiem milionów, czyli idzie nam ta comiesię-, comiesięczna spłata całkiem dobrze tej pożyczki właścicielskiej, którą niestety prezesowi musimy tutaj oddać. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mniej więcej powinniśmy to spłacić, ale podzieliliście się ze mną swoimi doświadczeniami z kariery w Boltonie i stwierdziliście, że prezes jest na tyle hojny, że nawet kilkadziesiąt milionów funtów gdzieś tam w trzecim sezonie może nam przekazać, więc no ja czekam na to najbardziej. Dziś rozgrywamy trzy kolejne mecze angielskiej Championship. Ostatnio przegraliśmy po karnych z Arsenalem. Najgorzej, jak to tylko moż-, jak to tylko możliwe, prowadząc dwa do zera wypuściliśmy z rąk niestety ten sensacyjny wynik, no i po bramkach Nicola Pepe oraz Ediego Nketiaha to Arsenal niestety zameldował się w czwartej rundzie Carabao Cup. Dziś gramy z przedostatnim w tabeli Barnsley, następnie Fulham i Cardiff. Mogłoby się wydawać, że te dwie ostatnie drużyny powinny być faworytami do awansu nawet w Championship. Nic bardziej mylnego. Fulham okupuje czternaste miejsce w tabeli, tak się zastanowiłem przez chwilę, czy dobrze to powiedziałem, ale chyba tak. Na piętnastym miejscu Cardiff i... A nie, Barnsley jest na pozycji dziewiętnastej, przepraszam, nie wiem dlaczego wydawało mi się, że są na dwudziestym trzecim miejscu, no ale nad dwudziestym trzecim miejscem mają tak de facto trzy punkty przewagi i wygrali tylko jedno spotkanie w tych ośmiu pierwszych kolejkach przeciwko właśnie przedostatniemu Coventry. No i co? Tutaj gdzieś była zapowiedź tego meczu właśnie z Barnsley. dwa dwadzieścia pięć, tak oceniają nasze szanse na zwycięstwo bukmacherzy. Swoją drogą menadżerem, jak już dobrze pewnie zauważyliście, nie wiem czy wam nie zasłaniam, menadżerem Barnsley jest Roberto Di Matteo, czyli słynny menadżer, który poprowadził swego czasu Chelsea do zwycięstwa w Lidze Mistrzów, nie? Tak to, tak to chyba było. Całkiem spoko atrybuty tego właśnie menadżera. Nieco zmęczony jest dzisiaj nasz wypożyczony z Manchesteru City Taylor Harwood Bellis, dziewiętnastoletni środkowy obrońca. Poza tym nie mamy większych problemów, tylko dwóch nieogranych piłkarzy, czyli Jordan Boone oraz Nathan Walley, czyli nasz prawy obrońca, który no, rozwija się no, w, tak, w swoim tempie, tak to nazwę. Poza tym oczywiście mamy cały pierwszy skład gotowy do gry. Liczymy na kolejne brameczki Neila Spencera, które być może w tym albo w następnym sezonie dadzą nam awans do Premier League. Zobaczmy sobie, co tutaj mamy po drugiej stronie. cztery trzy trzy ustawienie drużyny gości. Jeżeli chodzi o nazwiska, to tutaj nikt nic specjalnie Tyłka nie urywa, tak ładnie mówiąc. Tak więc motywujemy na szybko naszych piłkarzy i zaczynamy pierwszy dzisiejszy mecz. Ojejku, dominujemy, na, dominujemy w pierwszej połowie tego spotkania. Tutaj jeszcze chyba kamera mi z karnych została z meczu z Arsenalem. Tak byłem zdenerwowany, że od razu wyłączyłem potem grę. Dlatego, dlatego nie zdążyłem tego ustawić. Kieran Gibbs rozpoczyna pierwsza, pierwszy tak naprawdę atak naszej drużyny, który widzimy na ekranie. Jest Harvey Elliott, ale skutecznie blokowany przez jednego z obrońców Barnsley. Jest Glenn Rea, Ronan Dorsey, ależ pięknie wygląda rozegranie piłki przez naszych zawodników. Harvey Elliott. W pierwszym momencie myślałem, że ta piłka będzie skierowana do Neila Spencera, ale bardzo ładnie nasz napastnik tę piłkę przepuścił i powędrowała ona właśnie do naszego prawego skrzydłowego, który zdobył gola numer jeden. Tymczasem może zaraz tutaj paść bramka kolejna autorstwa Ronana Dersiego, no ale niestety ten strzał powędrował prosto w bramkarza. Wobec takiego wyniku wskakujemy nawet na piąte miejsce, ale uwaga, bo tu znowu rozpędza się kolejny atak. Harvey Elliott nie dołoży przynajmniej tym razem asysty do tej swojej bramki, ponieważ no, nie było to zbyt dobre zagranie, zbyt dobry strzał Neila Spencera. Jest Charlie Chaplin i uwaga, jest Brown, Brown, ale całe szczęście ten strzał Jacoba Browna broni nasz golkiper, również wypożyczony z Manchesteru City. Mam wrażenie, że mówię to za każdym razem, kiedy, kiedy jestem przy piłce. Kieran Gibbs doznał urazu, kurde! Jak dawno nie widzieliśmy takiej informacji. Minuta trzydziesta ósma i po raz drugi w tym sezonie z gry wypada nam nasz y, doświadczony defensor. Szklankę sobie taką zatrudniłem, że o ja pierniczę. Minuta sześćdziesiąta, czekaj, antywirus mi się włączył, co jest? Nic nie widzę. Halo, historia zabezpieczeń, o dobra. Mamy sześćdziesiąta pierwsza minuta, jest Cullen, rozpędza się Josh Cullen, jest już w naszym polu karnym, aj spalony, panie sędzio! Chorągiewka pozostała w dole, ale całe szczęście słupek uratował nas w tej sytuacji, ale Barnsley pokazało, że jeszcze w tym spotkaniu nie składa broni. Woodrow i znowu piłka odbija się od zewnętrznej części słupka. Lewy słupek bramki Gavina Bazunu jest dzisiaj zdecydowanie M V P tego spotkania. Josh Emanuel jest dość zmęczony, to może być dość ryzykowne, żeby na tę pozycję wpuszczać nieogranego Nathana Walleya, no ale ja zawsze słynąłem z absurdalnych decyzji. Jeszcze w miejsce Millara Denis Politik. Wiadomo, kiedy się udała mi się taka zmiana, że Politik zastąpił właśnie swojego kolegę i zdobył gola i teraz przez pół roku będę miał to w pamięci, mimo że Politik już żadnego gola nie strzeli, chociaż teraz Kane Ładnie złożył się do tego strzału rumuński zawodnik. Teraz Politik! Dobra, wycofuję to, co powiedziałem. To było wszystko zaplanowane. zaplanowane. Byłem przekonany, że Denis Politik podwyższy wynik tego spotkania i tak też zrobił. dwa do zera prowadzimy na The University of Bolton Stadium przeciwko Barnsley. Limit zmian już mamy wykorzystany. Możemy troszkę tutaj spowolnić tempo rozgrywania naszych akcji, no ale mimo wszystko jeszcze będzie stały fragment gry dla gości. Poradził sobie z nim Harry Brockbank i piękna interwencja Bazunu, choć też nie była konieczna, ponieważ na pozycji spalonej znajdował się Abel, Abelhamid Sabiri, rezerwowy, który pojawił się na boisku w drugiej połowie. osiemdziesiąta trzecia minuta, no i ciągle, ciągle Barnsley ma nadzieję na zdobycie choćby jednego punktu i za drugim razem niestety Sabiri tego gola strzela, no i żeby tutaj nie zakończyło się jakimś horrorem to wszystko w ostatnich minutach gry. Osiemdziesiąta dziewiąta, no i dośrodkowanie kolejne Sabiri. O Boże, dzięki Boże, dzięki. Dzięki ci Bazunu, może nie Boże, ale Bazunu, że stanąłeś w tym właśnie miejscu, gdzie zmierzała piłka, no i nie wiadomo jeszcze ile arbiter doliczy do regulaminowego czasu gry. Mam nadzieję, że nie doliczy nic. To by było bardzo miłe, no ale Sabiri, kurde, znowu akcja będzie Barnsley. Boże, jak, jak zremisujemy z dziewiętnastym zespołem w tabeli, to będzie tragiczne. O, ale dobra. Na szczęście yy, z, jeden z piłkarzy, kto to był, Woodrow, zgłosił akces do, do gry w polskiej ekstraklasie, ponieważ ostatnio, w ostatniej kolejce powstało, powstało pojęcie autostrzału, tak? Ponieważ w każdym chyba z sześciu meczów tam ekstraklasy padał strzał w aut. <laughs> Dlatego, dlatego dobra robota, panie skrzydłowy Barnsley. Myślę, że skauci z ekstraklasy będą zachwyceni, a zachwycony na pewno jestem ja, ponieważ Bolton awansuje na siódme, siódme miejsce, w, nawet na piąte miejsce w tabeli ligowej. Na siódmym zresztą byliśmy, siedemnaście punktów na koncie i już tylko trzy oczka tracimy do liderującego Brentford, więc a, ten rok może być nasz. Ten rok może być nasz. Miałem już nigdy w życiu tego nie mówić. Weston Super Mare. Co to jest w ogóle za klub z jakimś gołębiem w logo? Tymczasem nasza drużyna młodzieżowa wzmocniona pięcioma piłkarzami pierwszego zespołu oczywiście przegrała w starciu z Bournemouth U dwadzieścia trzy, wobec czego spadamy na siódme miejsce w tabeli Professional Development League. No ale tu raczej nie walczymy o żadne, żadne trofea. Najważniejsze, najważniejsze jest fakt, że po prostu nasi piłkarze pierwszego zespołu mają gdzie się ogrywać. Tymczasem przechodzimy już powolutku do spotkania przeciwko Fulham. Jeszcze nie tak dawno zespołowi występującemu w Premier League, choć dość szybko się z tą Premier League pożegnali. Dobrze, tak więc dwa dwadzieścia pięć, podobnie kursik, tak jak wtedy na nas. Widzę, że wszyscy są ładnie wypoczęci. Tego Fitzmartina możemy pozostawiać poza ławką rezerwowych. Poza tym z tego składu jestem bardzo usatysfakcjonowany, choć troszkę problemów nam to Barnsley sprawiło i przede wszystkim sporo więcej wymagałbym w kolejnych meczach od Liama Millara, ponieważ no, te, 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 ten ostatni jego występ nie należał do super udanych, no ale zgłaszamy taki zespół i zobaczymy, czy będziemy w stanie postawić się faworyzowanemu Fulham, gdzie na napadzie gra oczywiście Aleksander Mitrowicz, napastnik, którego naprawdę chciałbym mieć, choć liczę na to, że Neil Spencer jeszcze nawet przebije umiejętnościami tego zawodnika. Anton Nockert, jeden z moich ulubionych piłkarzy tam poprzednich F M-ów, pamiętacie karierę w Utrechcie, Tiki-taka, to się skończyło dość fatalnie, no ale okej. Okay. Tak więc media pochlebnie się o was wyrażają, wierzą w wasze umiejętności. Zaczynamy. No i minuta piętnasta, żółte koszuleczki. Swoją drogą Kieran Gibbs nie doznał żadnego poważnego urazu, jak zresztą widzicie teraz po tym wyrzucie z autu. Dobra, Glenn Rea, fatalne podanie od Herbiego Kane'a, fatalna interwencja Harry'ego Brockbanka i jak zwykle na posterunku pozostaje Bazunu. Tymczasem West Ham przegrywa z Oxford, to jest dość zaskakująca wiadomość, ponieważ to właśnie West Ham jest aktualnym liderem Championship. Minuta dwudziesta szósta, Gibbs, proszę, nie urwij sobie ręki przy tym wyrzucie z autu, chociaż to będę, będę, będę mega zadowolony. Harwood Bellis w swoim stylu wykaraskał piłkę, żeby przypadkiem nie wyszła ona na rzut z autu. No i chwalony przeze mnie przed meczem Aleksander Mitrowicz nie popisał się tym uderzeniem. Zobaczmy, bo tutaj po raz kolejny piłkarze w białych koszulkach jest Serwi w naszym polu karnym do Mitrovicia jeszcze. No byłem przekonany, że tu padnie gol, ale ewidentnie no to wyglądało w ogóle, jakby piłka przeszła przez jakąś dziurę w siatce, nie żebym narzekał na dziury w siatce akurat naszej drużyny. Aleksander Mitrowicz po raz kolejny Fulham, tam na spalonym był prawy skrzydłowy, szkoda, że do niego piłka nie powędrowała. Neil Spencer, motorek w dupie, jedziesz! Neil Spencer sam na sam z golkiperem, no ale niestety górą w tym starciu Fabricio, strzegący bramki Fulham. O, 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 chciałem dokonać jakiejś zmiany, a tutaj rzuty rożne dla naszych rywali, nie ma spalonego i tracimy. Alfie Mawson. Alfie Mawson strzela nam Brameczką w minucie sześćdziesiątej drugiej. No i teraz to na pewno dokonam jakichś zmian. Na pewno wejdzie Ali Crawford, wejdzie Denis Politik w miejsce znowu Liama Millara i do tego nie wiem, czy nie wymieniłbym na przykład Herbiego Kane'a. Znaczy, no wymieniłbym go, gdybym miał jakiegokolwiek jakościowego rezerwowego na ławce, no ale takowego niestety tutaj nie uświadczymy. No i po raz kolejny drużyna Fulham. Jednak Fulham to jest Fulham, nie? To nie, no nie mogło być zbyt proste. Mawson, <laughs> rudy Mawson nam gola strzelił. Jest Saravia, Renzo Saravia w polu karnym. Kieran Gibbs nie dał rady powstrzymać tego dośrodkowania, ale na szczęście po raz kolejny jest tam, gdzie być powinien Gavin Bazunu, ale piła do Elliota. Ja mówię, on trenował wspólnie z Claudio Bravo i to jest, to jest tajemnica jego znakomitych, znakomitej gry nogami. Harvey Elliott pięknie wypuścił Josha Emanuela. Neil Spencer! Neil Spencer! Gol numer siedem w tym sezonie naszego młodego napastnika i mamy w sześćdziesiątej ósmej minucie wyrównanie na stadionie Fulham. Ja zostanę sobie na tej ofensywce, bo ja coś tak czuję, że możemy jeszcze w tym spotkaniu namieszać. Ali Crawford, wrzutka Harwood Bellis, no dlaczego? Harwood Bellis ani z tyłu, ani z przodu. Beznadziejny jest od kilku spotkań nasz defensor. Mogę wpuścić tutaj w sumie w jego miejsce Iana Graysona, ponieważ on zasługuje na, potrzebuje nawet jak największą ilość minut. No i co, czy będziemy jeszcze w stanie wyko- wykorzystać tę chwilową słabość Fulham, czy jednak podzielimy się punktami w tym wyjazdowym spotkaniu? Podzielimy się punktami, ale dla mnie jest to naprawdę wartościowy wynik. Nie byliśmy faworytami, nie dominowaliśmy w statystykach. Jak mecz wyglądał, to sami widzieliście, więc powiem, że mieliście dzisiaj pecha, choć kurde, chyba, chyba lepiej byłoby ich opierdzielić, no ale, no ale trudno. Utrzymujemy się w strefie barażowej bądź co bądź, ale tym razem pięć punktów tracimy już do, nie do lidera, ale do trzeciego w tabeli Birmingham. Mamy tyle samo punktów jeszcze co Bristol Rovers oraz Nottingham Forest, więc walka tutaj będzie naprawdę niezwykle zacięta, no ale mamy przed sobą jeszcze trzydzieści sześć kolejek, więc no jeszcze bardzo wiele może się tutaj oczywiście wydarzyć. Sześciu naszych piłkarzy zostało powołanych do meczów reprezentacyjnych. Do Anglii U dwadzieścia jeden, tej najważniejszej, tak, młodzieżówki Taylor Harwood Bellis, a do Anglii U dwadzieścia dwóch piłkarzy i to nie wypożyczonych, tylko po prostu piłkarzy naszych, takich jak e, Neil Spencer i oczywiście Ian Grayson, więc no cieszy, cieszy fakt, że, że ty nigdy nie miałeś włosów, Grayson, czy zmieniłeś fryzurę? Nie wiem. Do Rumunii Polityk, Asarson do Szwecji, no ale wiadomo, że raczej ci piłkarze już bardzo niedługo się z nami pożegnają. Do reprezentacji Irlandii natomiast został powołany po raz kolejny Gavin Bazunu, ostatnio tam zadebiutował. No i przypominam, że naczelna zasada tej kariery jest taka, że my w tym klubie ściągamy tylko piłkarzy <clears throat> o narodowości jednej z wysp brytyjskich, przykładowo, nie wiem, Irlandii, Anglii, Szkocji, Walii i w sumie Irlandii Północnej. Taki mamy zrobiony challenge, żeby przypadkiem nie było nam zbyt łatwo. Co tu się dzieje? Dobra, dobra. Chcą nam ukraść jakichś tutaj pracowników. I młodym piłkarzem miesiąca został Jude Bellingham z Birmingham. <laughs> Przeznaczenie. No i Neil Spencer, średnia ocena siedem trzydzieści trzy bramki zdobyte w poprzednim miesiącu we wrześniu, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o dynamikę naszego zespołu, to tutaj mamy aktualnie trzech liderów. Jest, są nimi Harry Brockbank, Herbie Kane oraz Josh Emanuel, natomiast bardzo wpływowymi piłkarzami są Glenn Rea, Liam Millar i Ali Crawford, który ostatnio wypadł z pierwszego składu na rzecz Ronana Dersiego. Bardzo chciałem sprzedać tego piłkarza, któremu z końcem tego kontra-, z końcem tego sezonu wygasa kontrakt, no ale być może skończy się to po prostu tak, że Ali Crawford odejdzie od nas za darmo, no trudno, trzeba się będzie z tym pogodzić, no i przynajmniej nie będzie trzeba płacić jego dość sporej pensji. Mówiliśmy już o drużynie U dwadzieścia trzy, nieco słabiej spisuje się Bolton U osiemnaście. No to też powód jest taki, że bardzo dużo młodych piłkarzy mamy po prostu w pierwszym zespole i częściej powinienem udostępniać na przykład takiego Daniela Maya, który, który no nie łapie zbyt wiele minut w podstawowym składzie. Bądź co bądź jesteśmy na dziesiątym miejscu, tylko dwa zwycięstwa, zero remisów i pięć porażek na naszym koncie. Tymczasem mamy już zapowiedź meczu przeciwko Cardiff, kolejny ciężki rywal, tym razem na University of Bolton Stadium. No my na swoim stadionie jesteśmy dużo, dużo lepsi, też między innymi dlatego, że w, tych, w tym okresie przygotowawczym opieramy nasze wszystkie sparingi na tym, że na tym, że gramy na własnym stadionie, żeby jak najwięcej tych pieniędzy zarobić, które są nam potrzebne jak tlen, dlatego też na wyjazdach nie wychodzi nam to zbyt dobrze. Tak wygląda zestawienie dzisiejszych gości, takie samo ustawienie, czyli cztery dwa trzy jeden. Zaczynamy. Prognoza pogody jak zwykle informuje nas o właśnie o przelotnym deszczu nad naszym stadionem. Fajnie by było, gdyby w ogóle kiedykolwiek było jakieś przelotne słońce, na przykład przed Boltonem. Na pewno grałoby się dużo, dużo łatwiej. No i zobaczmy, ponieważ tutaj w natarciu drużyna Cardiff. Murphy, no nie wierzę, szósta minuta tego meczu i Josh Murphy zapakował piłkę do bramki Gavina Bazunu i już musimy odrabiać straty. Pierwsza akcja, którą w ogóle zobaczyliśmy, pierwszy strzał drużyny Cardiff No i niestety od razu wpadł nam do siatki. Ale być może teraz uda nam się przejąć piłkę, udaje nam się, bardzo celnie podaje Harvey Elliott w trudnej sytuacji do Spencera, jest Liam Millar, mija jednego drugiego rywala, szkoda, że to nie zakończyło się celnym strzałem, ponieważ bramka byłaby naprawdę urodziwa. Tymczasem Harvey Elliott doznał stłuczenia kolana, teraz niby będzie przerwa reprezentacyjna, taka dwutygodniowa między tym odcinkiem a następnym, więc może nie trzeba będzie się jakoś super martwić o kontuzję, ale ja wolę jednak dmuchać na zimne i, i, i zdjąć naszego gwiazdorka z boiska. Harwood Bellis w roli skrzydłowego. No jest wszędzie tam, tylko nie tam, gdzie go potrzebujemy. Neil Spencer, Liam Millar do Herbiego Kane'a, tak, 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 pięknym za nadobne, odpowiada Herbie Kane. Podobny strzał do tego, który zaprezentował nam w szóstej minucie Josh Murphy. No i doprowadzamy do wyrównania na The University of Bolton Stadium. Końcówka pierwszej połowy, doliczony czas gry Bazunu, nie ma spalonego i znowu Josh Murphy. No teraz błąd, ewidentny błąd naszego golkipera, który chyba wypuścił tam w ogóle piłkę z rąk. O, no i znowu niestety doprowadza do, no, do prowadzenia, doprowadza do prowadzenia Cardiff, ale e, idealna odpowiedź i to kogo? Proszę bardzo, Harwood Bellis zamyka mi mordę i zdobywa gola nasz zdecydowanie najlepszy obrońca w tym sezonie. A wpuśćmy sobie tego Daniela Maya wspominanego tutaj na końcówkę tego spotkania. Możemy zagrać sobie bardziej pozytywnie. Zasugerujemy kombinację naszym zawodnikom. No i kurde, ten mecz jest do wygrania. piętnaście strzałów na naszym koncie, do pięciu zaledwie drużyny Cardiff. No ale ten Josh, Josh Murphy, no. Josh Murphy był dzisiaj niestety wszędzie i zdobył te dwa, te dwa gole, wykazał się zmysłem bardzo dobrego snajpera. No i niestety remisujemy drugi mecz w dzisiejszym odcinku. I tak kurde, mam pewien niedosyt po tym właśnie epizodzie, ponieważ no tutaj można było wyciągnąć jednak minimum te, ile, ile zdobyliśmy punktów? pięć punktów dzisiaj zdobyliśmy. Można było wyciągnąć tak sześć punktów moim zdaniem śmiało, czy tam nie wiem ile można było, siedem punktów w zasadzie można było wyciągnąć z tego odcinka, no ale trudno, no graliśmy jednak z zespołami no już o bardzo uznanej marce, tak, jeszcze niedawno przedstawiciele Premier League. W następnym odcinku może będzie lepiej, gramy z Bristol, Coventry i Sunderlandem. Jeżeli chodzi o te dwa ostatnie, to tu powinno być nieco łatwiej, ponieważ Sunderland jest na miejscu dwudziestym pierwszym, Coventry na przedostatnim, Bristol Rovers tuż za nami, a raczej za chwilę pewnie będzie tuż przed nami i to się odbędzie właśnie w kolejnym już epizodzie. Nagram go wcześniej dla wspierających, oczywiście znajdziecie go na karcie społeczność na stronie głównej mojego kanału, a ja już bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku kariery w Bolton Wanderers.